A gdyby skorzystać z walentynek jako okazji do budowania głębszego kontaktu, to co byś zrobił, co byś zrobiła? Mam dla Ciebie propozycję. Zamiast iść do kina albo na drinka, możecie wspólnie usiąść do kursu, dzięki któremu zwiększy się Wasza bliskość, wzajemne zaufanie, a Wasza relacja wejdzie na nowy poziom. Jest to bardzo nowatorski kurs, w którym będę Tobie lub Wam, tak jak zdecydujecie, towarzyszyć w takiej zmianie i uświadomieniu sobie, co jest czym w relacji i na czym naprawdę można budować dobrą, piękną relację. Jest to kurs do samodzielnego zadbania o relację i osadzenia jej na trzech mocnych filarach. Teraz z okazji walentynek proponuję Ci zniżkę na ten kurs 3 filary miłości oraz na dwa nagrania z cyklu Język Życia pod tytułem Jak tworzyć udany związek według NVC oraz o oczekiwaniach w relacji. Te trzy propozycje są tańsze teraz o 30% z okazji walentynek właśnie dla Ciebie, dla Was, jeśli chcesz tworzyć piękny, głęboki, bliski związek, w którym naprawdę panuje porozumienie, to skorzystaj z kodu walentynki25, a cena w koszyku obniży się o 30%. Korzystaj z tej okazji i sprawdź, co może się wydarzyć w Twoim związku, co w ogóle tam jest jeszcze możliwe. Zapraszam.